Szanowni nauczyciele i rodzice, drodzy uczniowie. Wojciecha Kętrzyńskiego w Węgorzewie. Podniosły nastrój udzielił się nam dzięki temu, że uczestniczy w uroczystości wojsko z pierwszej Mazurskiej Brygady Armat imienia generała Bema z Węgorzewa ze swoim sztandarem ufundowanym przez społeczeństwo ziemi węgorzewskiej w ubiegłym roku. Szanowni Państwo, chciałbym w kilku zdaniach przedstawić drogę, która doprowadziła naszą szkołę do dzisiejszego ludzi stawiających za główny cel doprowadzenie Polski do odzyskania niepodległości w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Dekorując hol szkoły, na którym jest wystawa, wykorzystano napis: Niepodległość zdobywana, niepodległość wycierpiana, niepodległość wymodlona. Wszystkie osoby, a więc wielcy przywódcy, jak i prości szeregowi obywatele, którzy niepodległość wycierpieli, wymodlili, zdobyli w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, są bohaterami listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Po kilkuletniej pracy
Szkole. Na podstawie paragrafu drugiego ustawy pierwszej Ramowego Statutu Szkoły Publicznej stanowiącego załącznik do zarządzenia numer czternaście Ministra Edukacji Narodowej z dnia dziewiętnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w sprawie Ramowego Statutu Szkół Publicznych dla Dzieci i Młodzieży nadaje Szkole Podstawowej w Sobiechach imię Bohaterów Listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Z dniem ósmego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku Szkoła Podstawowa w Sobiechach przyjmuje nazwę Szkoła Podstawowa imieniem Bohaterów Listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Sobiechach. Suwałki, ósmego listopada dziewięćdziesiąty piąty rok.
Drodzy uczestnicy dzisiejszej uroczystości, w imieniu i z poważnienia Komitetu Fundacji Sztandaru dla Szkoły Podstawowej w Sobiechach serdecznie wszystkich tu obecnych witam. Przyłączam się do powitania, którego dokonał dyrektor szkoły, pan magister Tadeusz Józefowicz.
Bóg, który jest miłością i wszystkich ludzi pragnie uczynić uczestnikami swej miłości, posłał na świat swojego
Alicja i Zbigniew Józefowiczowie. Dziękuję. I teraz poproszę o rodziców chrzestnych o przekazanie sztandaru dyrektorowi szkoły, panu magistrowi Tomaszowi.
Poczet sztandarowy wystąp.
Gospodarze klas do ślubowania wystąp. Do ślubowania. Sztandar, który nasza szkoła w dniu dzisiejszym otrzymała, nosić z honorem, z młodzieńczym zapałem i wiarą wytrwania pod tym sztandarem jednoczyć wszystkie siły dla dobra ojczyzny, zawsze dbać o dobre imię szkoły i prezentować sobą postawę godną ucznia, szanować pamięć tych, którzy cierpieli i walczyli o ojczystą ziemię i polegli za wolność ojczyzny.
Stańcie do apelu! Wzywam was, waleczni powstańcy Tadeusza Kościuszki, którzy nie ugięliście się w pokorze pod jarzmem rusyfikacji. Nie ulękliście się zbrodniczej przemocy, ale trwaliście godni i silni wolą przetrwania i ocalenia. Stańcie do apelu!
Jeszcze Polska nie umarła. Co nam obca moc wydarła, szablą odbijemy.
Ta stara żołnierska pieśń powstała na włoskiej ziemi z miłości Polaków do
Ach, kiedyż za ciebie w bój skoczym spragnieni, o Polsko, ty matko miłości, i kiedyż przy huku dział, trzasku płomieni, podniesią okrzyki wolności.
I co noc mi się śni, że ta, co nie zginęła, rośnie z naszej krwi.
Na nowy, świętej wolności sierp. I wy pójdziecie po mnie spuścizny na bój dla naszej ojczyzny.